Cześć, witajcie. Jest niedziela, więc yy, jak obiecałam, będziemy losować jedną osobę, która otrzyma yy, te oto maseczki. Wypisaliśmy sobie tutaj na karteczkach wszystkie osoby, które yy, wyraziły chęć yy, udziału w rozdaniu. Mam nadzieję, że wszystkie wpisałam, wszystkie osoby. I będziemy za chwilę losować. Te karteczki jeszcze sobie poprzecinamy, poskładamy i będzie za chwilę losowanie. Trzymam kciuki, kochani, za Was i zaczynamy losowanie. Jest tutaj czterdzieści trzy karteczki z, z nikiem z, z YouTube. No nieważne. I co? Będziemy za chwilę losować. Mój pomocnik oczywiście niezastąpiony będzie losował. Jak widzicie, no głośno, głośno, bo nie...
Witajcie. Witajcie.
Tak, jak widzicie tutaj na karteczkach e, jest tam, są, na, są, weź otwórz jedną karteczkę na przykład, albo dwie. <clears throat> O, jest napisane na przykład kto.
Natalia trzy cztery pięć.
Natalka, tak, zamknij z powrotem, więc y, są wszystkie osoby, które wyraziły chęć wzięcia udziału i zaczynamy losowanie. Zamykaj oczy. No i wybieraj jedną karteczkę. Ale to porządnie wymieszaj, tak wiesz, żeby to było wiarygodne. Jest? Jedna, dwie są. Wyjmij jedną. Okej. Co my tu mamy?
Małgorzata
Małgorzata Szymborska pewnie tak, bo ja tak na, w skrócie napisałam.
Szymborska.
Małgosiu, gratulujemy Ci bardzo serdecznie.
Pozdrawiam.
Oczywiście pozdrawiamy. Oczywiście adres mailowy podam pod tym filmikiem i poproszę o adres do wysyłki oczywiście. W poniedziałek postaram się, jeśli osoba wyśle mi, jeśli ta osoba wyśle mi adres, w poniedziałek postaramy się wysłać, wysłać wszystkie, wszystkie maseczki. Małgorzato, gratulujemy Ci bardzo serdecznie i dziękuję jeszcze raz bardzo za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam serdecznie, miłego dnia życzymy. Cześć!
Na razie.